Wika, zadzwonię do znajomego. Gdzieś mieszkał niedaleko. Stary dom? Klucz jest w skrzyni, a skrzynia w domu.
A! Nie zauważyłam tego od razu! Tato, szybko!
Dziękujemy za pomoc, tak, Wika? Nie ma problemu, odwiedź nas jeszcze. Może lepiej ty do nas wpadnij.
A gdzie się poznaliście i jak?
Wiesz co, to dziwne, bo nawet nie pamiętam.
Kim jesteś, wujku Dima?
Oho, a co tam masz? Narzędzia? Jakieś czujniki? O, wygląda na to, że wujek Dima coś ukrywa.
Tato, czy ten znak coś ci przypomina? O. To ten sam straszny dom wujka Dimy. Jak się tu dostaliśmy?
Tak, i okno.
Tak, o, okno jest teraz zamknięte.
Zatrzasnęło się.
Ech.
Wika.
Co?
To niemożliwe. Przeszliśmy przez te drzwi i teraz znaleźliśmy się we wsi? To naprawdę ten sam dom?
Tak, pamiętam, to to! Co?
Wika, ale jak to? Weszliśmy przez drzwi w tych ruinach i wyszliśmy...
Dość daleko od wsi.
I wyszliśmy ze stodoły we wsi. To 50 kilometrów stamtąd. Wika, gdzie my jesteśmy? Musimy uważać, żeby nas nie nakrył. Wujek Dima wszedł tymi samymi drzwiami.
Czekaj, czyli on gdzieś tu jest?
I ciągnął coś za sobą, pamiętasz? Schowajmy się tam, może gdzieś tutaj jest. Nie ma nikogo.
Wujek Dima może nas usłyszeć lub znaleźć.
Cicho, cicho. Do kogo dzwonisz?
To mamy.
Ale jak ona nam może teraz pomóc?
Nie połączyło.
Nie ma zasięgu?
Nie.
Dobra, Wika, poczekaj, nie panikuj.
Czekaj, czekaj, tam były kości, prawda?
Myślę, że tak.
Okej. Co mamy teraz zrobić? Gdzie szukać pomocy?
Wika, nie będziemy uciekać na razie. Musimy być niewidzialni. Chodź, spróbujemy znaleźć wujka Dimę.
A gdzie mamy go szukać?
Tutaj jest cicho, chodź, zobaczymy tutaj przez te drzwi.
Niczego nie rozumiem. Jak się tu dostaliśmy? W jaki sposób? To zdarza się tylko w filmach.
Wika, nie wiem. Całe życie byłem pewny, że cuda się nie zdarzają. W ciągu kilku sekund przeszliśmy z miasta do wioski, prosto przez te drzwi. To jak jakiś portal. To musi być coś w rodzaju portalu.
Jakiego portalu? Co to jest?
No Wika, to jak luka między dwoma miejscami. Jak dziura w płocie. To długa droga, ale można ją przejść przez dziurę za jednym razem. I tyle.
Jak w Harrym Potterze.
Tak, swoją drogą dobry przykład. Jak w Harrym Potterze. Tylko tam był kominek, a tu są drzwi.
Tato, ale to bajka, a to jest prawdziwe życie. Nie mogę w to uwierzyć. To niemożliwe.
Wika, ale to fakty. Przeszliśmy przez drzwi i jesteśmy tutaj. Wika, pomyślmy, jak się stąd wydostać. Wika, co tam jest?
Co? Coś tam się kryje.
To właśnie targał za sobą. To właśnie to. Co to jest? A co to za zielone ślady? Widzisz tutaj?
I ogromny ślad trzech nóg.
Co to za ślad?
Tom, czy ktoś za nami stoi?
Co to za dźwięk?
Tato! Biegnijmy.
Uciekamy szybko.
Wejdź szybko! Szybko! Utknęło! Pomóż mi! Zaraz wyważy drzwi!
Wika!
Myślałam, że nas złapie.
Mam już serce w przełyku. Musimy stąd uciekać.
Jak? Pobiegniemy pieszo, a ten potwór z albumu będzie za nami gonić! Nie mamy samochodu, został pozostawiony w pobliżu opuszczonego budynku. A może spróbujemy wejść przez te drzwi z czerwonym światłem jeszcze raz? Może się znowu teleportujemy?
Spróbujmy.
Chodźmy.
Wika, ja myślę, że to działa tylko w jedną stronę.
I czerwone światło już nie świeci. Tam w opuszczonym miejscu pojawił się znak. Kliknęłam na niego i portal się otworzył. Może tu też taki jest. Poszukajmy.
Nie widzę tutaj tego znaku. Może w środku?
Musimy zajrzeć w okolice drzwi. Nie ma tu nic poza pajęczynami. Cicho. Wujek Dima nas nie zauważył, a tak ogólnie nie wiemy nic więcej poza nowymi tajemnicami.
Przybyliśmy tutaj, żeby odkryć tajemnicę. Zaszliśmy już tak daleko, Wika. Zakończmy to. Zróbmy to bez względu na cenę. Co? Znajdźmy odpowiedzi na główne pytanie.
I gdzie my ją znajdziemy?
Chodź do domu.
Chodźmy. Spójrz, latarka.
Tutaj. Wygląda na to, że nikogo tutaj nie ma.
Tato, spójrz. To ta sama skrzynia, która była w drugim pokoju.
Tak. Wika, pamiętasz ten album ze zdjęciami?
Tak.
Spójrzmy, może jest jeszcze coś niezwykłego.
Ty to otwórz.
Nie zdążyliśmy wszystkiego sprawdzić.
Co tam jest?
Nic, po prostu spadło. To ciężko się otwiera.
Wszystkie te same zabawki.
Wszystko to samo, tylko nie ma albumu. Musimy się temu przyjrzeć z bliska. Może na zdjęciach były jakieś notatki.
A może zajrzymy do przyczepy, w której ukrywaliśmy się ostatnim razem?
Wika, ale nie mamy kluczy. Chodź, poszukajmy tu w domu.
Dobra. Spójrz. Światło.
Co to jest?
Co? SCP-3008, SCP-0965. Wygląda na miejsce pracy. Spójrz. Jakieś probówki.
Wika, nie dotykaj niczego. Odłóż to. Rękawiczki?
Spójrz, nawet maska. Maska wujka Dimy.
SCP.
Wszystko tu jest SCP. Co to jest?
Spójrzmy. Ludzkość w swojej obecnej formie istnieje od ćwierć miliona lat.
Czekaj, tato. Spójrz, to ten sam znak. Ten znak związany ze wszystkim.
Dalej. Opis celu. Niewidzialna i wszechobecna fundacja SCP ma za zadanie kontrolować obiekty i zjawiska zagrażające normalności tego świata. Takie anomalie stanowią zagrożenie. Anomalie występują w wielu formach, w tym obiekty, stworzenia, miejsca, a nawet zjawiska. Każde naruszenie protokołów tajności podlega karom, w tym eliminacji. Co? Eliminacji?
A co dalej?
To jakieś bzdury.
O!
Co to za straszydło? Jakieś potwory. Nie mogę w to uwierzyć. Więc istnieje jakaś tajna organizacja, która potajemnie walczy z anomalnymi zagrożeniami? To wszystko istnieje? Inne wymiary, a nawet wszechświaty? Rząd o tym wie, a my nic?
Wiemy.
Wow, Wika, to fajniejsze niż jakakolwiek fantazja.
Tato, to znaczy, że oni nie są złoczyńcami, oni są bohaterami i ratują nas przed potworami. I wujek Dima też nie jest straszny i wszystkie jego dziwactwa zostały wyjaśnione.
Wika, nie jestem pewny. Napisali tam, że chronią anomalie przed ludźmi dla bezpieczeństwa. Wygląda na to, że ty i ja widzieliśmy anomalię w opuszczonym budynku. Zatem ich praca została potajemnie zakłócona. Nie wiadomo, jak na to zareagują. I ten globalny nadzór.
Co to znaczy?
To znaczy, że mogą szpiegować każdego. Wszystkich.
No ale tu chyba nikogo nie ma.
Wika, przy takich siłach jak ich nawet niczego nie zauważymy.
Tato, boję się! Dlaczego ty i ja się w to wpakowaliśmy? Myślałam, że po prostu pójdziemy za dziwnym człowiekiem, a stało się to! Oni łapią potwory, żeby je badać?
A jednocześnie chronią całą ludzkość przed najdziwniejszymi koszmarami.
Moja głowa zaraz eksploduje! A co z wujkiem Dimą?
Wika, on prawdopodobnie pracuje w tej organizacji, a może łapie anomalie?
A co to ma wspólnego z tobą? Dlaczego nic nie pamiętasz? I dlaczego on cię potrzebuje?
Wika, nie wiem. Ja niczego nie pamiętam i to jest bardzo dziwne. To potężna organizacja. W opuszczonym budynku jest jedna osoba. Nic tu nie jest ukryte. Każdy może tu wejść. Nawet ty i ja mogliśmy go śledzić. Nie mogę tego pojąć, nie pasuje mi to.
To... Mi też! Myślisz, że coś rozumiem? Dobra, trzeba się stąd wydostać, nawet pieszo. Staje się to zbyt niebezpieczne.
Żenia, Wika, wy co tutaj robicie? My
Przyjechaliśmy z wizytą. Sam nas zapraszałeś, więc tak przyjechaliśmy przy okazji.
Tak, byliśmy w pobliżu i pomyśleliśmy, że cię odwiedzimy. Całe szczęście, że cię zastaliśmy. Byliście w pobliżu? Ludzie rzadko trafiają tu przez przypadek. W końcu to trochę daleko, co? Wybraliśmy się na grzyby. Masz tu kilka świetnych miejsc. Ostatnio je zauważyłem.
I postanowiliśmy też przyjechać i oddać kanister z benzyną.
Kanister? Czemu nie oddałeś mi go rano, Żenia? No, zapomniałem, wyleciało mi z głowy całkowicie. Dobrze, że Wika mi przypomniała. Dzięki za troskę. To gdzie kanister?
Oj, został w samochodzie.
A samochód gdzie? A samochód zostawiliśmy we wsi.
A my... Tak, chcieliśmy iść pieszo. Tak.
Przejdziemy się po niego.
Tak, tak.
Pójdziemy razem. Nie pozwolę moim gościom odejść samym.
Tato, zapomniałam spinki do włosów. Zaprowadź mnie tam.
Stójcie! Nie możecie tam wejść!
Znów to jasne światło, kiedy przechodzisz przez portal. O, ledwo uciekliśmy.
O, uciekliśmy, Wika.
A gdzie jesteśmy?
Gdzie jesteśmy? Nie wiem, to chyba jakiś magazyn.
Tak, jest tu trochę półek.
Wika, ale wiesz co? Tu nie ma drzwi. Gdzie są drzwi, Wika? To jakiś skład bez okien i bez drzwi.
Jak to?
Co zrobimy?
Nie wiem.
Co? A tam?
Tam?
O, dobra robota. Co to jest? Jakieś torby?
Czekaj.
SCP-294.
SCP-3008.
Co to jest? Nóż?
Jak to nóż?
Zobaczmy, co będzie tutaj.
O, kolejne, kolejne, kolejne.
SCP, znowu SCP.
Są tu wszędzie. Spójrz, tam też. O, co tu jest?
Co tam masz?
To...
Instalacja zakończona. Świat, wszechświat, planeta Ziemia. Rozliczenie lokalne XXI wiek. Identyfikacja satelity zakończona. Wiktoria Solowiowa. Rasa ludzka. 10 standardowych lat. Oczekiwanie na współrzędne podróży. Czekam na współrzędne podróży.
Jakie współrzędne? O co tu chodzi?
Nie wiem, muszę pomyśleć.
Po identyfikacji potwierdzam. Czekam na współrzędne podróży.
Co? Ten głos wychodzi z tego?
Tak, chyba.
Może to trzeba o coś zapytać?
O co mamy zapytać? Musimy dostać się do samochodu, do domu, a nie rozmawiać z zabawkami.
Współrzędne zaakceptowane.
Wika! Jesteśmy obok samochodu.
Potwierdzone. Czekam na współrzędne podróży.
Wika, wyłącz to, zanim znowu gdzieś nas wyrzuci.
Dobra, wyobrażasz sobie, właśnie pomyślałam o samochodzie i znaleźliśmy się obok niego.
Nie mogę w to uwierzyć. To też jest jakimś portalem i udało ci się to włączyć. Jak to zrobiłaś?
Wychodzi na to, że tak. To mnie słucha.
Było tam napisane twoje imię i informacja, że jesteś satelitą. Trzeba to rozgryźć. Może w międzyczasie lepiej tego nie dotykać, jeśli nie musimy.
Chcieliśmy rozwiązać zagadkę, ale mamy jeszcze więcej tajemnic. Baliśmy się, ale ruszyliśmy do przodu. Znaleźliśmy się w beznadziejnej sytuacji, ale udało nam się znaleźć wyjście. I świat nie jest taki, jak sobie wyobrażaliśmy. Co się stanie dalej? Może to pudełko da nam odpowiedź.
Nie wiem, Wika. Wydaje mi się jednak, że przed nami jeszcze wiele ciekawych rzeczy. To absolutnie zapiera dech w piersiach.
Jestem tego pewna, tato. Bardzo się przestraszyłam, kiedy rzucił się na nas z łopatą, a jego oczy były przerażające, nieludzkie.
On wie, że my wiemy. Nic nie możemy zrobić, Wika. Będziemy gotowi na następne spotkanie, dobrze? Dawaj, jedziemy do domu. Koordynatorze, to bardziej skomplikowane niż się wydaje. Po raz pierwszy w historii obserwacji wybrał własnego towarzysza. Jeśli teraz zostaną rozdzieleni, upadnie nie tylko nasz świat, ale także inne.
Musisz doprowadzić to do porządku za wszelką cenę. I nie licz już na fundusz. Jesteś teraz zdany tylko na siebie.
No co, wszystko idzie zgodnie z planem.